dziewiętnaście plus. Fajnie, twoje plany są realne, wielkie miasto, sława. W końcu zacznie się zabawa, zero telefonów. Córciu, kiedy będziesz w domu, posprzątałaś swój pokój, masz szlaban do końca roku. Jesteś pewna, że się uda, nie masz obaw. Ale stop, nie taka była umowa. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus.
Irek, nagrywam, powiedz coś.
A, Melcia, nie nagrywaj teraz, nie widzisz. Nie wi- zepsuł się ten samochód, nie wiem, co się stało. Gorące to jest, oparzyłem się właśnie, nie wiem.
Kochani, widzicie to? Aj. Chyba los nie chce, żebyśmy ja i Małkowska zamieszkały pod jednym dachem. Ta moja przeprowadzka to jest jakaś kompletna porażka. Najpierw urwał mi się uchwyt od walizki, a teraz zepsuło się auto, które Irek pożyczył od kumpla. No i co, będzie coś z tego?
Nie mam pojęcia, ja dzwonię zaraz.
Co się stało? Pomóc jakoś?
Proszę pana, pożyczyłem od kumpla samochód i się rozkraczył na środku drogi w biały dzień. Już mnie szlag trafia, naprawdę.
Znam się trochę na tym. Zobaczę, co się da zrobić.
Naprawdę?
Naprawdę.
Może pan nam z nieba spadł. Trzymajcie kciuki, żebym jednak dotarła na Lidla, nawet jeśli jest tam ta ruda małpa. To jest mój nowy początek i wierzę, że będzie dobrze, no. Mimo wszystko.
No ale to co, on tam tak sam siedzi w tej celi? Julcia, posprzątaj zabawki.
Kasia, jak wszyscy przyjaciele, martwi się o Oskara. Ciągle nie wiadomo kiedy i czy w ogóle wypuszczą go z więzienia.
Dobra, no to buziaki, trzymajcie się, no pa.
A! Przepraszam cię, Kasiu, yy, spokojnie, ja już, ja już znikam, przepraszam, przepraszam.
Nie, to ja przepraszam, pan już przejdzie.
Cześć, córeczko.
Cześć, córeczko. Chodź, no tu.
Reza, co się dzieje? Co tak cudujesz?
Mamo, przed chwilą tak wpadła na pana Pawlaka.
No to po co chodzisz półnaga po domu, no?
Bo nie wiedziałam, że u nas nocuje?
Y, a co? No, no, no nocuję, no.
Wczoraj wieczorem wychodził do mamy Oskara.
No i co? No i wrócił, no weź, ubierz się i naprawdę nie rób cyrków tu.
Zrobię to, ale ty byś mnie mogła ostrzec, że ktoś u nas nocuje. Albo, nie wiem, sama sobie idź spać do niego.
Wiesz co, a to może ty idź do Witka spać, co?
Mamo, mi chodzi tylko o to, żeby nie było niezręcznie.
Masz rację, córeczko, wiesz co, po prostu jest tu nam wszystkim za ciasno, muszę o tym pomyśleć.
Wiesz co, mamo, mogłabyś sobie darować chociaż takie teksty.
Wiesz, no proszę cię. No, cześć.
Przepraszam cię, słyszałaś o naszym spotkaniu z Kasią dzisiaj rano? Ja przepraszam cię, ja po prostu nie wiedziałem, że ona jeszcze nie wyszła do pracy.
Spokojnie, naprawdę, no po prostu wiesz, no sam widzisz, że jest tutaj za ciasno, nie?
No właśnie, przepraszam cię.
O, o, słyszysz, słyszysz, no jak w ulu w tym domu po prostu. Ale to pewnie Witek, bo miał z rana przyjść po Kaśkę.
Cześć, Aneta.
O, jesteś.
Kaśka gotowa?
Cześć, a gotowa, gotowa, wiesz, ubiera się, właśnie miałyśmy spięcie.
Tak? No i przykro mi.
No, no dobrze, że ci przykro, bo to przez ciebie.
Przeze mnie.
Tak.
Dlaczego?
No ty w ogóle poważnie traktujesz związek z Kaśką?
No, traktuję poważnie, pewnie.
Tak? No to wiesz, czas pomyśleć o prawdziwym życiu, wiesz?
Aha.
Kaśka chce mieć normalny związek, jest, jest kobietą, ma dziecko, no ile będzie mieszkała z matką?
Dobra, Aneta, o co chodzi?
No o wspólne mieszkanie, życie, o to chodzi, no.
Mhm.
Tak.
<laughs> Ale to chwileczkę, to Kasia rozmawiała z tobą na ten temat?
No oczywiście, że rozmawiała. Jest bardzo zła na to i coraz większe ma ciśnienie i powiem ci, że wcale się jej nie dziwię, no.
Mhm. No i wiesz co...
No ale, no ale ile sobą już jesteście, tak?
No.
A zachowujesz się jak gimnazjalista.
Ale tak nie rozmawialiśmy o tym, żeby zamieszkać razem.
O, jestem przekonana oczywiście, że nie rozmawialiście, że nawet nie pomyślałeś o tym, no nie? Prawda? Po prostu i nie rób tej swojej takiej głupiej miny, bo, bo przypominasz mi rozmowę z Rafałem.
Cześć, Juleczko. Cześć. Mua. E, mamo, słuchaj, e, Rafał dzisiaj będzie wcześniej po Julkę, to możesz dać jej drugie śniadanie, wiesz?
Uh-huh.
Co, lecimy? E, dobra, gdzie jest moja torebka? Aha, tam i buty. To pa!
No zbieraj się już.
Cześć, Aneta.
Cześć. Pożal się, Boże narzeczony.
Iwona wczoraj upiła się po kłótni z Sarą. Ma wyrzuty sumienia, że nakręcała ją przeciwko Oskarowi. Nie przypuszczała, że Sara kłamie, żeby wsadzić Oskara do więzienia za to, że ją rzucił. Dodatkowo Janek ciągle wydzwania, bo Iwona wciąż nie powiedziała mu, gdzie mieszka.
Cześć.
Czy ja powiedziałam proszę?
Przyniosłam ci lekarstwo na kaca. Widzę, że umierasz. Trzymaj.
O, dziękuję.
Słuchaj, Iwona, myślałam o tym, co mówiłaś wczoraj i moim zdaniem trochę za bardzo się obwiniasz.
Dobra, daj spokój.
Dobra, no mogłaś nie przychodzić do, do Sary i nie podjudzać jej, ale ona i tak wkopałaby Oskara bez twojej pomocy. Ona go nienawidzi.
Zuza, nie chcę o tym rozmawiać, okej?
No dobra, no myślałam, że chcesz, żeby cię trochę pocieszyć, no.
A czy ja ci wyglądam na Melę Srelę albo inną laskę z tej twojej całej dziwacznej paczki? Nie potrzebuję litości.
Dobrze, to nie chodzi o... Iwona! To nie chodzi o litość, tylko o wsparcie, no. No ale dobrze, już nic nie będę mówić, no.
No i świetnie.
A, i co do Meli, e, oni będą trochę później, bo samochód im się zepsuł.
O matko, to ona będzie tutaj już dzisiaj.
Iwona...
Boże, co paskudny dzień.
Iwona, proszę, proszę was, nie kłóćcie się. Chcę, żeby nam się bardzo dobrze mieszkało, rozumiesz?
Boże, jak ja wyglądam.
Zachowuj się, okej, dobrze?
Mhm. Bo przyjeżdża pani Mela, więc rozkładam czerwony dywan i szykuję chleb i sól.
Iwona, nie o to chodzi. Po prostu chcę, żebyś zachowywała się normalnie.
Ale ja zawsze zachowuję się normalnie, tylko ona jest szurnięta.
Małkowska, proszę cię.
No co? Jak mnie nie będzie wkurzać, to będzie okej, tak? Wszystko zależy od niej. Dobra, idę coś zjeść.
Tymczasem Witek jest zły na Kasię, bo myśli, że ta skarży się na niego do swojej mamy.
Przecież widzę, że jesteś zdenerwowany.
Nie, nie jestem.
Witek, poczekaj, powiedz mi, czy ty mi możesz wprost powiedzieć, co jest grane?
Słuchaj, Kaśka, jest jedna rzecz. Ja już raz żonę miałem, która bez przerwy na mnie narzekała.
No i co z tego?
Co z tego? Powiedz mi, wszystkie baby są takie same, że nie potrafią facetowi powiedzieć prosto w twarz, tylko go obgadują za plecami?
Witek, jak na razie to ty nie odezwałeś się ani słowem i to ja nie wiem, o co chodzi tobie.
O, cześć Witek.
Cześć.
Co tam?
Cześć, Wiciu.
Co wy tu robicie?
A kolega z Poznania przyjechał i tutaj go na hotel przywieźliśmy.
A, wejdziecie na kawę?
Nie dam rady, bo ja mam za chwilę dyżur, sorry.
Ale jutro się widzimy.
Meczyk, pamiętasz?
Dobrze, przepraszam, ja muszę kończyć.
Tak,
Witek, poczekaj.
Cześć, dzień dobry, Witek.
Witek.
Cześć Kasia, słuchaj, skończyłem pracę, mogę iść po Julkę.
Tak, no mama już na ciebie czeka.
Ty, czekaj, a o co się pokłóciliście, bo no, widziałem.
Nie wiem, o co mu chodzi, nie odezwał się ani słowem przez całą drogę. Walnął fochem bez jakiegokolwiek powodu.
Co, ja może widział twoją mamę z samego rana, co?
Bardzo śmieszne, leć już.
Dobra. Trzymaj się, cześć.
Cześć.
Mela i Irek scholowali zepsute auto pod pub. Irek musi najpierw naprawić samochód, więc nie może pomóc Meli w przeprowadzce do Zuzy i Kacpra.
Panie kochany, no jak anioł z nieba dosłownie. Dziękujemy serdecznie. Zapraszamy może kawę, kawkę jakąś albo...
Nie, dzięki. Trochę nam zeszło, a w pracy na mnie czekają, a więc...
Ja też dziękuję, no jest pan bardzo miły.
Nie ma sprawy, odpinamy się?
Jasne, dzięki jeszcze raz. Idealnie panom pomógł.
Siema!
Cześć!
Hej, Lucy!
A ty nie miałeś się dzisiaj przeprowadzać?
Co to się stało?
Nie wiem, co to jest za gradus i rozkraczyło się to.
No
To jest jeszcze pożyczone, nie moje, będzie, że na mnie taka tabaka mnie to irytuje. Irytuje mnie to już.
Może jednak świat daje mi sygnał, żeby przemyśleć, czy powinnam mieszkać z Małkowską.
No ja się wcale nie dziwię, bo to jest głupi pomysł, wiesz?
Ale nie no, nie damy przecież Małkowskiej skrzywdzić naszej kochanej Melci, no co wy.
Misiek, no ale to skoro tobie spadł samochód, to może my ją zawieziemy, co?
No jasne, pewnie, tylko najpierw pogadamy z Krzyśkiem, jest w środku?
Powinien być, no.
Okej.
Daj, ja ci pomogę.
Super, dzięki. Yy, chodzi o Oskara?
Tak, Krzysiek nie stawił się na przesłuchanie. Jego prawnik dostarczył zaświadczenie, że jest bardzo chory.
Jak Lucy se gościu, ja robię, ja z nim rano gadałem, zdrowy jak ryba. Co to ma
Irek, rusz głową, chodzi o Magdę.
Aha, no tak. Fakt.
Poczekajcie, możecie mnie wprowadzić w temat, co jest grane.
Oskar zeznał, że Sara podrzuciła Krzyśkowi tabletkę gwałtu, żeby ten zrzekł się pubu. No i to jest bardzo ważne, bo to podważa jej wiarygodność.
No tak, tylko że póki co mamy tylko słowo Sary przeciwko słowu Oskara, więc żadnych dowodów, no.
Ja już widzę, jak Magda zeznaje, że, że sprzedała Sarze piłkę gwałtu. Przecież w takie kłopoty by się laska wpakowała.
No dobra, ale jeśli teraz skłamią, złożą fałszywe zeznania, to wpakują się w problemy.
Melcia, ale skoro nie ma twardych dowodów, to kto im udowodni, że kłamią? Kto im udowodni? Nikt im nie udowodni.
No ale właśnie dlatego musimy porozmawiać z Krzyśkiem, żeby powiedział prawdę. Chodźcie do niego.
Nie martw się, jestem po twojej stronie.
Ale jak mam się nie martwić? Co powiem, jak będą mnie przesłuchiwać, co? Że co, że pamięć straciłam?
Rozmawiałem z moim prawnikiem. Na razie będziemy to odkładać ile się da.
Chodź pogadać.
Co jest?
Słuchaj, musimy pogadać.
No to gadajmy.
Stary, nie tak, tylko na osobności. Chodź, sorry, prywatne sprawy. Chodź na zaplecze. Co to? Ty jesteś obożny chory? Obożnie chory jesteś? W troki i do prokuratora.
Sorry, ale to nie jest wasza sprawa.
To nie jest nasza sprawa. Człowieku, masz szansę pomóc Oskarowi, a ty masz to wszystko w... Jeszcze mówisz, że nie nasza...
To nie jest tak, że
A co?
Słuchaj, ja wiem, że ty się martwisz o Magdę, bo to twoja dziewczyna. No ale...
A ja właśnie tego nie rozumiem. Ani tego, że ty jesteś z Magdą, która jest gorsza od Sary, ani...
Ej, ej, spasuj sobie trochę, dobra?
Człowieku, ty chcesz przed sądem kłamać? Ona i tak ma przerąbane, jak nie za pigułkę gwałtu, to za fałszywe zeznanie. Obudź się, na miłość boską mnie.
Jaką pigułkę gwałtu, o czym ty mówisz?
Ja ci dam namiary na dobrego lekarza, bo Alzheimera mieć w tym wieku to jest porażka.
Odczep się.
Magda, posłuchaj, przyznaj się i okaż skruchę, wtedy prokurator potraktuje cię łagodnie, dostaniesz tylko zawiasy.
Chętnie bym się przyznała, ale nie mam do czego.
Co nie masz do czego? Dziewczyno, nie rozumiesz tego, że Oskar może iść do paki na parę lat? Ja nie rozumiem, jak można dbać tylko o swój do, o swoją... Jak można być taką... Co?
Jeszcze jedno takie słowo do mojej dziewczyny.
A co, prezesie?
Przestań, Arek!
Prawda cię boli?
Uspokój się!
Wypieprzaj z mojego pubu!
Przestań! Uspokój się. Krzysiek, proszę cię, przemyśl to jeszcze, dobrze?
Ja nie wiem, jak możesz mieć sumienie tak zostawić Oskara, a ty poniesiesz za to konsekwencje, zobaczysz.
Co za pajac po prostu, no. Ja nie wiem, co mu odbiło. I to jeszcze dla kogo? Dla takiego matoła.
No właśnie.
Żeby to jeszcze ładne było.
Gdyby jeszcze było inteligentne i chociaż miłe, to ona jest kompletnie beznadziejna.
Słuchajcie, dobra, nie nakręcajcie się tak, bo lepiej pomyślmy, co trzeba zrobić dalej.
A co mamy zrobić dalej, co? Nic nie zrobimy, skoro Krzysiek myśli penisem, a nie głową.
Cześć.
Hej!
Siema, co ty tu robisz?
Wiecie co, szukam kogoś, żeby mi ktoś wreszcie powiedział, gdzie teraz mieszka Iwona, no.
A co, ty nie wiesz gdzie?
No nie, no bo obraziła się i dalej ma focha, ale ja chcę z nią porozmawiać. Nie mogę już tego wytrzymać, no.
Słuchaj, to się idealnie składa, bo ja tam właśnie jadę z rzeczami, więc może zabrałabym się z tobą.
Nie, no jasne, super. To co, jedziemy?
No to co, my pojedziemy do Pawlaka, muszę mu powiedzieć, że na zeznanie Magdy i Krzyśka to nie mamy co liczyć.
Bo ja bym to w ogóle inaczej załatwił, no. Chycił tak jednego, drugiego za szmaty do samochodu. Wywiózł do prokuratury, niech zeznają.
Jeszcze ich zakneblujmy i wróćmy do bagażnika.
tak! No tak, no w końcu myślisz.
Arek, Proszę cię, tak się tego nie załatwia.
Dobra.
No, szkoda, wiesz?
Arek, dasz mi rzeczy?
Chodźmy po tą walizkę.
Ej, cześć mała. Cieszysz się, że nie idziesz do żłobka? No, pójdziemy na spacer, chodź. No co ty?
Wiesz co, Rafał, weźmiesz jeszcze to, dobra?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Rafał, chodź tu na chwileczkę.
Tak?
Słuchaj, powiedz mi, czy mijałeś się w hotelu z Kaśką?
No tak.
Tak, a y, była z Witkiem? Rozmawiali ze sobą?
znaczy, no byli, ale chyba się pokłócili.
Pokłócili się? Ale o co?
Nie wiem, Kasia była wkurzona.
Hmm. Dobra, dobra, słuchaj, weźcie się, zbierajcie szybko, bo ja już jestem spóźniona, wiesz?
Dobra, będziemy lecieć w takim razie. No, chodź.
No, No. Weź tylko te rzeczy wszystkie.
chodź. Dobrze.
Słuchaj, Kasia, nie chcę się kłócić.
No, ja też się nie chcę kłócić, bo nawet nie wiem, o co się mam kłócić.
W, w porządku, zamieszkajmy razem. Już.
Że co, proszę?
No nie, wprowadźcie się, choćby nawet dzisiaj, jeżeli to sprawi, że poczujesz się lepiej, proszę bardzo.
Witek, Jak ty do mnie mówisz?
O co ci chodzi?
O twój ton.
Błagam cię, nie czepiaj się teraz o ton.
Ale co ci w ogóle wpadło do głowy, Witek? Ja nie chcę z tobą mieszkać.
To o co ci chodzi?
A o co chodzi tobie?
Kasiu, Kasiu, faktury z kuchni.
O, super, dzięki.
A jeszcze kucharz prosił, jakbyś mogła tam podejść na chwilkę.
Jasne, że mogę.
Błagam cię, kobieto, zastanów się, czego ty właściwie chcesz.
O, dzięki.
Wezmę.
Mela, może ty mi jakoś poradzisz, co? Bo nie wiem, Iwona ani nie odpisuje, nie odbiera telefonów, no nic, nawet na maile nie odpowiada. No na co ona się na mnie tak wściekła?
No, ja nie mam pojęcia. Przecież nie nadążam za Małkowską.
No ale kurczę, no ja chciałem tylko, żeby ona u mnie została, czy to źle?
No może lepiej było zapytać ją o zdanie, a nie decydować za nią.
Może to i racja. No dobra, trudno, wiem, że źle zrobiłem, ale ja ją bardzo naprawdę lubię i nie chcę jej teraz stracić. A ona wcale nie jest taka zła, jak wy myślicie.
Jasne, potulna jak baranek.
Nie wiem, a... O, zobacz, kwiaty. Jak myślisz? Czy to będzie dobry pomysł? Chodź.
No wiesz, dla normalnej kobiety kwiaty jak najbardziej, ale dla Małkowskiej nie mam pojęcia.
Chodź, to się może uda, pomożesz mi.
To nie wiem, może jakąś tartę zrobimy, kupimy szpinak, co na to?
O, whatever, pomogę ci z zakupami, ale później się zwijam. Mam dzisiaj fryzjera, później idę do kosmetyczki, no a wieczorem do kina, także nie czekajcie na mnie, bo wrócę późno.
A czasem będziesz bywać w domu, co?
Sporadycznie będę.
Chociaż tyle. Co?
Co to jest Janek? Co on robi? Mam nadzieję, że to jest zielska, to nie dla mnie. Z tą... Iwona! Janek, co ty wyprawiasz?
O, cześć Iwona.
Co ty oszalałeś? Kwiaty jej kupujesz? Pogrzało cię?
Iwona, to są dla ciebie, no.
Ja mu tylko pomagałam, no Iwona.
Jezu, nawet jeśli to dla mnie są kwiaty, to akurat z nią musiałeś. Co w ogóle z tym upośledzonym dzieckiem tutaj robisz?
Zrozum, jechałem do ciebie, a Mela się do was wprowadza, dlatego pomagała mi wybrać.
Co, a co sama nie może? Sama nie może się przeprowadzić? A co, nie mogłaś wziąć taksówki, tylko musisz mojego chłopaka wykorzystywać?
Poczekaj, na spokojnie, <laughs> Iwona.
Dobra, uff, idź w cholerę!
Przestań wariować, co ty jesteś zazdrosna?
Iwona, poczekaj.
O ciebie zazdrosna, że niby ty i Janek? No chyba żartujesz, daj mi spokój!
Nie wygłupiaj się, Iwona, no.
Kasia! Kasia, cześć!
A co ty tu robisz?
A wiesz co, byłam na Miodowej właśnie załatwić pewną sprawę. Pomyślałam sobie, że wypijemy kawkę, pogadamy sobie.
Wiesz co, no nie bardzo, no ja teraz jestem zajęta bardzo.
E, poczekaj, przepraszam, czy może pani zrobić mi kawę?
Tak, oczywiście, już moment.
E, dziękuję. Słuchaj, e, o co się pokłóciłaś z Witkiem, bo Rafał mi powiedział, że...
A, to dlatego przyszłaś, no tak.
No ale o co poszło?
Nie wiem, mamo, od samego rana Witek był jakiś dziwny, robił mi jakieś wymówki, a tu nagle zaproponował mi mieszkanie razem.
No to cudownie, no mam nadzieję, że się zgodziłaś.
No nie, oczywiście, że nie. Czy ty wiesz, w jaki sposób on to zrobił, jakim tonem w ogóle?
Kaśka, ty tonu się czepiasz? Wiesz, ile to faceta kosztuje, żeby coś takiego powiedzieć? No musisz się zgodzić.
Nie ma mowy, mamo.
Jezu, no. Kaśka, jeszcze z rana to on by w ogóle o tym nie pomyślał, no.
Zaraz, zaraz, zaraz.
Przepraszam, czy mogę prosić cukier?
Słuchaj, co to znaczy, że jeszcze z rana nie przyszłoby mu to do głowy? To co się stało, że tak zmienił zdanie? Tak nagle, co?
O Jezu, no.
Mamo?
No, troszeczkę go naprowadziłam, no. Kaśka, ale z rana sama mówiła, że jestem za ciasno, tak? Nawet Mariusz ci przeszkadzał.
Tak, mamo, to dlatego Witek jest na mnie taki zły. Co ty mu dokładnie nagadałaś?
A jakie to ma znaczenie? No, to, to najważniejszy jest efekt, tak?
Wiesz co, ja przysięgam, że ja cię kiedyś zamorduję, rozumiesz?
No, Kasia.
Własnymi rękami.
Kasia. Kaśka, no.
Hurtowni, oni się nie mogą za każdym razem mylić przy wystawianiu faktur.
Witek, Witek, musimy porozmawiać.
Kasia, ja teraz się spieszę, muszę iść do, do urzędu.
Witek, ale to ważne.
To, co znowu, coś ci się odwidziało?
Nie, powiedz mi, co moja mama ci powiedziała rano.
To co ty jej powiedziałaś?
Czyli?
Że masz ciśnienie na wspólne mieszkanie, że się denerwujesz, że ci tego nie proponuję. Proszę, ja ci zaproponowałem już.
Witek, to nieprawda, mama cię okłamała.
Czyli co, to nie chcesz ze mną zamieszkać, tak?
Nie, znaczy dobrze mi z tobą i może kiedyś, ale ja nigdy o tym nie rozmawiałam z mamą, rozumiesz?
W sumie tylko to mogłem się domyślić.
Przepraszam, ale Witek, to jest nieporozumienie.
Dobra, nie, Kasia, to, to jest, przestań, nie przepraszaj, nie przepraszaj, to nie jest twoja wina. Ale w sumie to jest niezły pomysł, nie? Jak myślisz?
Co, wspólne mieszkanie?
No. No, nie uważasz? Nie. Dobra. Teraz mówię miłym tonem. Nie? Zamieszkajmy razem.
Ale że tak teraz, Witek, my przede wszystkim musimy patrzeć na dobro Mai i Julki.
Przypatrzymy. Wszystko pod kontrolą, ale spróbujmy na parę dni. Kasia, na próbę, no.
No jak na próbę to może być.
Hmm? No super. Musimy podziękować Anecie.
No, już ja jej podziękuję.
Hmm? Ej.
Iwona jest dziś wściekła na cały świat. Na Sarę, bo ją oszukała, na Janka, bo za nią decydował i na Melanię, bo jest Melanią.
A czym ja ci niby wkurzam?
Kochanie, proszę, nie wygłupiaj się.
Nie odzywaj się do mnie! Dobrze wiesz, że jej nienawidzę, a ty co? Kwiatuszki razem wybieracie, tak? Walizeczki za nią nosisz?
Ej!
Iwona!
Słuchaj, spotkałam Janka przypadkiem, powiedział, że tutaj jedzie, więc cię z nim zabrałam. Dobra, po co ja się tłumaczę? Idę do siebie.
Iwona, to prawda jest.
Iwona, przeginasz! Ja przeginam, tak? Ja przeginam. A ty co tak stoisz? Odłóż te śmierdzące badyle i chodź do pokoju.
Iwonka, poczekaj, bo ja nic z tego nie rozumiem. Co jest z nami? Dalej jesteśmy razem?
Powiedziałam, chodź do pokoju.
Jesus.
Zuza, e, który to jest mój pokój?
Tak? Ten ostatni, ten mały.
E, ten?
Dokładnie. Melcia, słuchaj, nie przejmuj się.
No co ty, Zuzka, ja się nie przejmuję. To jest tak absurdalne, że nie ma się czym przejmować.
Naprawdę?
No dobra, może w kwiaciarni trochę się zdenerwowałam, ale to dlatego, że mnie totalnie zaskoczyła.
No ja też. W ogóle ona jednak ma nierówno pod sufitem.
Potem jak ją zobaczyłam taką wściekłą, Boże, ona jest totalnie śmieszna, jak się napina.
Walizeczki za nią nosisz?
Co, razem kwiatuszki wybieracie?
Melcia, ja nie wiem, jak to będzie, ale albo wy się pozabijacie, albo się polubicie. No innego wyjścia nie ma.
No spoko, przynajmniej nie będę myśleć o Lenie i o Filipie. Dobra, zaczynam nowy etap. Muszę się rozpakować.
To co, pomogę ci.
Okej. Kochani, właśnie zaczynam nowy etap w swoim życiu.
Cześć wszystkim, jesteśmy już w komplecie.
Cześć!
Mela będzie razem z nami mieszkać.
Nawet nie wiecie, jak się cieszę, chociaż co prawda zaczęło się burzliwie.
Ale za to nudy nie będzie.
O, Małkowska!
No tak, Małkowska.
Chodź, opowiedz nam, jak przywitałaś Melę.
<laughs> Jak widzicie, nudy na pewno nie będzie.
Nie będzie.
O, nie wierzę! Kasia, to twój tatuś.
Mamo, wystarczy już, dobrze? Ja przepraszam, mama się po prostu dzisiaj trochę gorzej czuje.
Zobacz, jaka piękna moja Kasia. Podobna do mnie, prawda?
Pani, pani mnie z kimś pomyliła, e, my się nie znamy.
Tak, na, na pewno tak, mamo, co ty wygadujesz?
Nie poznajesz mnie? Nie poznajesz?
O co chodzi?
Co ty wygadujesz?
Panowie, co, tutaj, co, co wy jej podaliście?
To jest twój tatuś.
E, ja jeszcze raz bardzo przepraszam za mamę.
Komedia.
Mamo, przestań, dobrze?
Aneta, w tej chwili.
Ale to naprawdę jest twój tatuś.
Sorry, Olek.
Panowie,
Aneta, do spania. Tak, dziękujemy, żegnamy.
Tylko taki strasznie niziuteńki.
Spa... Pani... Dobra.
<laughs> Niziuteńki.
Ej, uważaj na te tłumy ludzi. Trochę tu łatwiej się zgubić. Jak myślisz, że wkręcisz kanara, że nie wiedziałaś, to przestań się łudzić. Ale nie martw się, już zaraz piątek. Znowu wrócisz do domu z zablokowanym kontem. Dzięki Bogu za zniżki, bo i tak zgubiłaś portfel. A to dopiero początek. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus.